Hej, hej, tu Filip, BioFarmLab. Robię kompost według metody Elaine Ingham. Przygotowałem już sobie y, taki kosz zasypowy z siatki dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, drut dwójeczka. Tu na dole mam też siatkę, żeby nie przepadało mi przez y, szczeble palety. No to jest drobne oczko, tam dziesięć na dziesięć, może osiem na osiem milimetra. No i teraz przygotowuję sobie mieszankę i warstwami usypię i dam znać, co dalej. Ok. Wymieszałem tutaj zgodnie z przepisem słomę, zrębki, wysokoazotowy składnik, czyli koniczynę świeżo ściętą, trawę, jakieś chwasty, pokrzywy. Ja to sobie wszystko najpierw zmieszałem na przyczepie, później jeszcze tutaj, także to, to widać oczywiście. No i wyszło tego trochę więcej niż sądziłem, ale myślę, że zaraz to opadnie i będzie idealnie. No dobra, teraz będziemy co? Monitorować temperaturę, wilgotność. Tutaj muszę sobie wyciąć jeszcze jakieś okienko na włożenie ręki, żeby móc sprawdzać wilgotność w samym środku. Ale myślę, że tlen się przez tą siatkę dostanie i będzie fajnie pracowało. Dzisiaj przewracamy. Sprawdzimy jeszcze raz ostatni temperaturę. Gdzieś tyle będzie środek. No w każdym razie mamy trzy dni, kiedy temperatura jest powyżej pięćdziesięciu pięciu i tak naprawdę czterdzieści osiem godzin, kiedy jest sześćdziesiąt pięć. No, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć w takich zakresach. Tak, tutaj mamy sześćdziesiąt trzy teraz. Jeszcze zobaczymy u góry, w samym środku.
No też sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery. No, także idealny czas. Yy, trzeba przerzucić, żeby tlenu dostarczyć. No i co? I będziemy robić tak jak zgodnie, zgodnie z tym, co Elaine mówi, czyli weźmiemy sobie górę kompostu, przerzucimy tu na bok, na plandekę. Sam środek przerzucimy na spód nowej pryzmy w tym koszu. Wtedy weźmiemy tą górę, która tu była, do środka pryzmy wrzucimy, a ten dół wrzucimy na górę. Tak? I to będzie nasze pierwsze przerzucenie i później zostanie nam jeszcze drugie przerzucenie, dokładnie w ten sam sposób, tak żeby wszystkie te części znalazły się w samym środku pryzmy. Otworzę. By się przydała osoba może jakaś do pomocy, ale jakoś sobie poradzę. Może sobie tu na bok na razie postawię. Tak się będzie trzymać. Zobaczymy. O, no jaki fajny torcik nam wyszedł. Wszystko się trzyma. I o, górę jedną trzecią położymy sobie obok. Tak, to chodzi o taką trochę góra, trochę bok, nie? Żeby wyobrażamy sobie, że sam środek to jest kulą. No. Przy okazji, jak już tu jesteśmy, to sprawdzimy wilgotność. O, o tu już zaczyna, zaczynały się kończyć tlen. Się pojawiły białe naloty aktynobakterii, promieniowców po polsku, zdaje się. I sprawdzam wilgotność. O, jedna, dwie, trzy krople. Także teraz jak to przerzucimy, będzie idealnie.
Zrobiła nam się trochę sauna w tej szklarni. Super ciepło, dzisiaj taki jesienny w ogóle dzień. Trochę mgły, więc naprawdę była przygoda z tym przerzucaniem. No co, wilgotność oceniam jako odrobinkę za wysoką, ale nieznacznie. Tak naprawdę teraz po przerzuceniu, jak to odparowało, to, to powiedzmy jest idealnie. Zobaczcie, tutaj kropelka między palcami mi się pojawiła i to jest ideał. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Generalnie zapach super. Tutaj była taka drobna kieszeń w, przy przerzucaniu, gdzie poczułem beztlenowy rozkład, ale dostanie teraz tlenu, to tam powinno to się ogarnąć. Powinny te tlenowe organizmy to wszystko wygrać tą konkurencję. No i co? No i mamy to, co było u góry, w samym środku pryzmy. Tam Wam pokażę na logu, jak to wygląda. Albo już Wam pokazałem, to zaraz zobaczymy, jak to w montażu będzie. No w każdym razie tak to wygląda. No zajęło to, nie wiem, nie mam zegarka, ale no nie wiem, z dziesięć minut może, max. Zmierzymy sobie jeszcze temperaturkę. Tutaj ten kosz troszeczkę można go zwęzić, tak? Jak tutaj miał metr średnicy, to tu może mieć osiemdziesiąt centymetrów, no bo wiadomo, że ten materiał opada, więc tutaj jak się go zwęzi, no to cały czas utrzymujemy yy, tą formę. Ok. Wkładamy sobie w środek. Zobaczymy, czy udało nam się yy, zrzucić temperaturę. No słuchajcie, z sześćdziesięciu pięciu zeszło do dwunastu. Także mm, śmiało teraz możemy poczekać. Pewnie jutro będzie znowu pięćdziesiąt, bo teraz to szybciutko, bo już te bakterie są namnożone yy, i każdy kolejny dzień yy, no, wzrastają geometrycznie. No i super. Tak to wygląda. Także No polecam sobie próbować w takim, w takim systemie. Jest to kompaktowe, ładnie się to robi, wygodnie i tak dalej. No może nie ma tego wiele, ale mamy naprawdę bardzo dobry kompost, którym możemy zaszczepiać rośliny, ziemię, komposty większe. Tu przy okazji polecam moją przewracarkę, bo to wtedy możemy sobie zrobić całą masę tego kompostu, też biokompletnego, ale jak chcemy, to możemy sobie podlać przewracarką nasz kompost, który tam powiedzmy, nie wiem, jest ze słomy tylko, albo tylko ze słomy i z obornika, to możemy sobie takim, takimi organizmami jeszcze zaszczepić. No i wtedy jest super. A jeśli potrzebujecie środka na resztki pożniwne i nie rozkłada Wam się słoma na polu, to ekstrakt z takiego dobrze przygotowanego kompostu będzie o niebo lepszy niż cokolwiek, co możecie kupić, zamknięte w butelce. Yy, po prostu możecie zrobić tego dużo, ile chcecie, bez wydawania miliona monet i, i to są właśnie te organizmy, które powinny rozkładać wasze resztki pożniwne. pożniwne. Tlenowy rozkład, yy, duża bioróżnorodność, lokalne, bo to zawsze robicie z tego, co jest dostępne w okolicy, czyli z tych organizmów, które w tych warunkach waszych, na waszych polach się czują najlepiej. Także polecam. Bardzo fajny system. Estetyczny, no super.
No, także widzicie, tutaj zaczęliśmy, czyli mamy dzisiaj siódmy dzień, przerzucenie. Zaczęliśmy tutaj, yy, zobaczcie, że temperatura to jest zielony, to jest temperatura otoczenia, czerwony mamy temperaturę kompostu, niebieska jest wilgotność podana. Wszystko na jednym arkuszu. W każdym razie zaczęliśmy mniej więcej w tym samym miejscu i zobaczcie, jak kompost ładnie skoczył. Tu mamy powiedzmy powyżej pięćdziesięciu pięciu, tu mamy linię pięćdziesiąt pięć stopni, oznaczającą, że siedemdziesiąt dwie godziny możemy w tym zakresie powyżej tej kreski być. Kolejna linia mówi, że powyżej niej możemy być czterdzieści osiem. I zobaczcie, tu byliśmy yy, tak naprawdę raz, to jest pie-, yy, pierwszy dzień, drugi, trzeci, jesteśmy powyżej pięćdziesięciu pięciu, a no tak naprawdę drugi, czyli czterdzieści osiem godzin powyżej sześćdziesięciu pięciu. Yy, ten arkusz możecie sobie ściągnąć z mojej strony biofarmlab kropka p l.
I na stronie głównej macie, tutaj zjedziecie niżej, tu jest taki tekst, jaki powinien być kompost i tutaj macie pobierz monitor kompostu. Jak sobie to klikniecie, to ściągniecie sobie taki arkusz kalkulacyjny, możecie sobie nim się bawić i, i na nim pracować.
No dobra, yy, będę na bieżąco Was informował. Pewnie w drugim filmie zrobimy przerzucanie ostateczne i może badanie, także śledźcie temat, yy, udostępniajcie, lajkujcie, polecajcie. Cześć, niech żyją mikroby!